Kibelek wyłania się zza towarka, skrada się po cichu, poluje na swoją ofiarę. Przyczaił się. Czeka na okazję, by zaatakować. Takie to one są, te kibelki. Pojawiają się znienacka.
Dostrzegł cię, uważaj.
O nie, muszę się schować! Muszę się schować! Może mnie nie zauważył.
I proszę bardzo, w Tłuszczu dzisiaj jest niesamowity ruch pociągów towarowych, chociaż to niedziela. Mamy teraz freightliner, który też poczeka na swój sygnał, żeby pojechać dalej. Wcześniej mieliśmy beczki i to wiele razy mieliśmy beczki. Tutaj mamy węglareczki, a tym razem piękny freightliner z niepowtarzalnym sygnałem, klaksonem, trąbą, jak zwał, tak zwał, ale jest on super. Okopcony, usmolony, ale takie lubimy najbardziej. Są też smaczki dla graficiarzy. Pociąg przyozdobiony i sobie czeka na światełko. Ostatnio trafiamy samych miłych mechaników, którzy zawsze z uśmiechem na twarzy nam potrąbią i tak trzymać, panowie i panie. I pojechał na zachodni. I jeszcze na koniec mamy ciekawostkę. Też czasem się trafia, ale niezbyt często u nas. Edgar, proszę. Edgar przyjechał do Tłuszcza. Edgar grzecznie stoi na boczku i czeka na robotę. Tam w oddali widok stacji w Tłuszczu, a w drugą stronę mamy tory na Warszawę. O, i jeszcze mamy malutki bonusik. Flircik, Stadler Flirt. Przylatuje z Wileniaka i już wiemy, że będzie wjeżdżał na peron czwarty i będzie kończył bieg w Tłuszczu. Damy mu jeszcze szansę, te parę sekund nagramy. A proszę bardzo. Jak sobie ładnie przejeżdża. Mija Edgara, pomachają sobie. Flircik jest mega cichy.
I pojechał na peron czwarty. I takie to tłuszczańskie smaczki właśnie są kolejowe.